Czołem widzowie, szósty film z Malborka to wizyta w najbardziej polecanej restauracji bez podziału na kategorie. I dziś szybko, bo pizza. Ja placka jakoś fanem nie jestem, ale to w głównej mierze z polecenia widza Daniela, którego spotkałem na mieście, ale też nie tylko, bo jak wrzucałem posty na Face'a i Instagrama, co tu zjeść, to restauracja Papas przekręciła licznik polecajek. Dopiero potem zauważyłem, że większość chciała stąd burgerka, tego nagrałem w buła i spóła, no ale <clears throat> myślę, że nic straconego, będę jeszcze kiedyś, to sprawdzimy burgerka w Papas, a dziś pizza margarita rozmiar 45 cm za 37 zł. Stwierdziłem, że lepiej dopłacić piątkę i mieć większą, a jak ktoś ciekawy, to 32 cm kosztuje właśnie 32 zł. Generalnie jak tam zaszedłem, to lokal pękał w szwach, wszystkie stoliki zajęte i wziąłem to sobie na wynos. Jak czekałem, to zwolniło się miejsce, więc poprosiłem o talerz, ale pizza zapakowana była w pudełko. Pewnie to ma duże znaczenie, bo powiem wam, nie porwała mnie w ogóle. Rzadko jem pizzę i nawet miałem chęć, ale tu czuć w zasadzie nicość. Jest zupełnie bez smaku i żeby nie oliwa chili, to ten test byłby straconym czasem po prostu. Co prawda to tylko margarita bez dodatków, ale za to mogłem skupić się na cieście, serze i sosie pomidorowym. Jak może wydawać się mocno serowa, tak wspólnym mianownikiem jest to, że to jest papa bez smaku, abstrahując już od nazwy papas. Zjadłem trochę i mówię, idę do domu, może sos pomidorowy coś podratuje, bo wziąłem na wynos i trochę to urozmaiciło smak, ale jakoś nie czuję tego, chyba faktycznie to czas stracony po prostu. Jak ktoś ciekawy, to z tego miejsca będą jeszcze kurczaki w panierce. W Malborku nie ma chyba KFC, a to przewijało się w poleceniach, zatem w przyszłym filmie opowiem wam coś więcej, a dziś pizza na szybko, bo nie ma za bardzo o czym gadać. Za wielkość zostawię ocenę 3 na 10 i chętnie dowiem się, gdzie zjeść w Tczewie, bo za parę dni ruszam, miałem wpaść ostatnio, ale skupiłem się na Malborku i w Malborku ponagrywałem więcej, także będzie seria oddzielna z Tczewa. Pozdro!